Witajcie moi kochani, w tym tutorialu chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takie oto biedroneczki. Na pomysł wpadła moja mama, ponieważ szukałam pomysłu na to, co jeszcze można przywiesić na firankę w ten fajny wiosenny czas, który się oczywiście dopiero zacznie lub zaczął, ponieważ jest piękna pogoda. Oczywiście tutaj mamy agrafki, tak to wygląda z tyłu, inaczej się tego na razie nie da zrobić, ale po prostu dla mnie to jest bomba. Motylki już wiszą, naprawdę uwierzcie mi, fajnie, wiem, że u Was też, bo już pisaliście mi, dlatego fajnie, bardzo cieszę się, że skorzystaliście z mojego filmiku. Co będzie nam potrzebne do tego, by zrobić takie właśnie biedronki? Otóż szydełko numer 4, nożyczki, igła do haftu, taka z taką wielką dziurką, oczywiście agrafki, czerwona i czarna włóczka. Ja korzystam z włóczki Dora. Jest to 100% akrylu, tak jak zawsze zresztą. Tutaj pokazane jest, że to jest na 3, 3,5 druty na przykład, czy szydełko. Ja używam 4, 5, nie ma żadnego problemu, mi się tak bardzo, właśnie bardzo, bardzo podoba. Zatem zaczynamy robić nasze biedronki. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że bierzemy czerwoną oczywiście włóczkę. Będę mówić włóczkę, bo ktoś powiedział, że mówię wełnę, chociaż ona i tak w jakimś stopniu jest przecież z owcy, więc <laughs> czy tam może nawet jakoś fabrycznie zrobione jest do końca, sama nie wiem. Dla mnie to nie ma jakiegoś problemu, ale dziękuję i tak za uwagę, więc to było bardzo nawet też fajne. Zatem zaczynamy od tego, że robimy sobie jak magiczny krąg, tylko że nie robimy wtedy żadnych półsłupków, ale robimy sobie po prostu słupki. I będzie tego, tu odsunę, żeby nam się obraz, że tak powiem, nie psuł. I będzie tych słupków 15. Zatem wkładamy tutaj, nawijamy sobie, jeszcze raz pokażę może bardziej. Oj, gdzie to jest? Nawijamy sobie na palec, czyli nawijamy raz i dwa. Taka nitka nam wystarczy, może być trochę krócej. Przekładamy sobie tutaj nasze szydełko. Szydełko. Przekładamy włóczkę przez to okienko. Przeciągamy włóczkę przez tutaj jeszcze okienko. Znowu robimy te ogólnie pierwsze jakby jest nieważne. I jeszcze raz przeciągamy. Tak. I to jest pierwsze jakby, którego nie liczymy. Teraz będziemy robić sobie 15 słupków. Zatem robimy sobie tak, nakładamy włóczkę sobie na szydełko. Przeciągamy przez otworek. Mamy 3 pętelki. Przeciągamy sobie przez dwie pierwsze pętelki. Nabieramy znowu włóczkę na szydełko i znowu przez dwie pętelki. I tak robimy 15 razy. Czyli mamy pierwszy już zrobiony. Teraz robimy drugi.
Słupek. Pokażę tu Wam jeszcze raz, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze raz. I już wiecie, jak to robić, zatem spotykamy się za chwilę. Oczywiście wzór jest mój, który ja właśnie wymyśliłam go dzisiaj. Wzięłam tylko po prostu obrazek, że tak powiem, z internetu, jak właśnie takie biedronki mogą wyglądać i akurat mi te się spodobały. Zatem ja mam 15 tutaj już słupków. Możemy sobie teraz policzyć na przykład, jak ktoś może pomylić się. Zawsze pamiętajmy o tym, że te dwie nitki muszą być, jak robimy sobie, tak? Jeszcze może powiem, to muszą być. Tutaj musimy trzymać, żeby nam nie uciekło, ponieważ jeżeli ucieknie jedno, to potem nie ściągniemy całości naszego okręgu. Dlatego nazywa się magiczny, ponieważ zaraz Wam pokażę, że jak zrobimy sobie takie coś jak na przykład to, to już nie ma pętelki, jest okrąg i nie ma żadnego problemu. To jest dlatego magiczne, że tak powiem, zrobione. Mamy 15, czyli to jest pierwsze, to drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11, 12, 13, 14 i 15. I w te 15 robimy po prostu oczko ścisłe. Biedronki są bardzo, bardzo proste, więc wiem, że będzie na pewno Wam się podobało. Robimy oczko ścisłe, ciągamy i robimy 3 oczka łańcuszka. I teraz będziemy robić znowu słupki, tylko że w każdym po 2 słupki. Nie będzie ogólnie to 30, powinno być 30, ale bardziej pasuje mi, żeby to zrobić, że będzie 28, ponieważ to będzie jako jedno. I tutaj już nie będziemy robić po prostu dwóch, no bo nie ma nawet jakby to, jak to zrobić tutaj. I w ostatnim też zrobimy tylko jedno, czyli robimy tutaj 26 inaczej. Normalnie w każdym robimy po dwa, bez jakiegoś tam, jakiejś tam logiki. W każdym po prostu po dwa i samo Wam to wyjdzie, sami sobie zobaczycie, że tak wyjdzie ogólnie 28. Żeby po prostu tutaj nie robić dwóch, żeby nie było 29, 27, tam nie wiadomo ile, tak? Żeby po prostu było to wtedy bardziej nie takie niekształtne kółko, tylko normalne. Zatem w każdym robimy po prostu po dwa. Czyli tu zaczynamy od tego tutaj z boku, które jest, tak? Po dwa słupki robimy w każdym oczku. I spotykamy się oczywiście kiedy? Za chwilę. <laughs> Ok, zobaczcie tutaj, ja już mam zrobione sobie 28 słupków, oczywiście licząc również z tym łańcuszkiem, który był na początku, tak? Które były 3 oczka. To oczko tutaj, co zostało, to jest jakby takie oczko ślepe, więc ja tutaj w nim nie będę nic robić. Zostawiam go sobie tak. Dlatego teraz w tym tutaj słupku, tym słupku od łańcuszka, robimy sobie normalnie oczko ścisłe, ale nie przeciągamy tej włóczki, czyli jakby cofam, ponieważ tutaj będziemy zmieniać sobie kolor na kolor czarny, bo to po prostu biedronka jest bardzo, bardzo prosta, więc dlatego nie ma to jakiejś większej logiki. I teraz będziemy sobie właśnie, mówię, zmieniać kolor, czyli wkuwamy tutaj w ten łańcuszek, wyciągamy czarną włóczkę i przeciągamy przez to, co mamy już na szydełku. To sobie trochę ściaśnimy, oczywiście później sobie zrobimy pętelkę, jak zrobimy teraz sobie, i robimy sobie oczko, dwa oczka łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka i robimy teraz sobie 7 półsłupków nawijanych w kolejnym tutaj, kolejnych oczkach. Czyli będzie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i siódme. Czyli razem mamy po prostu 8, bo już nie liczyłam właśnie tego tutaj naszego tego łańcuszka. Robimy sobie oczko ścisłe, odwracamy naszą robótkę i robimy teraz 6 półsłupków nawijanych, tylko nie tutaj w to pierwsze, od razu przechodzimy do następnego. Czyli nie tutaj, jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, tylko od razu do tego. Tutaj będzie jedno i uciekło. Jeszcze raz jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. To jest ten po prostu łańcuszek z tamtej strony. Tu mamy raz, dwa i tutaj jest te trzecie właśnie, co było zrobione. Czyli robimy sobie tak, robimy sobie oczko ścisłe. Wyciągamy taką gdzieś odległość naszej włóczki. Obcinamy. Wygląda to w ten... Aha, tutaj jeszcze sobie obetniemy od razu może włóczkę, która nam służyła wcześniej za nasz tułów biedronki. Robimy tutaj sobie oczywiście pętelkę dwa razy. To później schowamy. I to wygląda w ten sposób. Tak, u mnie moja biedronka wygląda tak. I teraz tą całą włóczkę, którą mamy, bierzemy sobie igłę.
Bierzemy sobie igłę, tutaj włóczkę przeciągamy i przerabiamy ją, po prostu przeciągamy ją gdzieś na przykład tutaj u góry, przez, albo gdzieś tutaj, przez całość naszej pracy, aby wyjść na koniec naszej drugiej strony, ponieważ tutaj będzie, nie wiem jak to się mówi, czułko, czułki po prostu będą. To będzie jedno z nich, o tak powiem może. Czyli wciągamy w taki sposób, żeby to mniej więcej tutaj było. Przeciągamy całą włóczkę. Tu nam się ładnie schowa, żeby było ładnie, a tutaj będzie po prostu jedno już czółko. I teraz robimy sobie, zobaczcie tutaj jak to wygląda. Są takie po prostu, no, zakręcone po prostu one muszą być, tak? Czyli zrobione taka ala pętelka. Dlatego robimy sobie to jak najbliżej się da. Jak najbliżej się da. Robimy sobie o tak, tak żeby nie za daleko, nie za blisko. Mniej więcej tak wystarczy. I kawałek ten resztę obcinamy. Gdzieś tak, żeby o, nam odstawało. Resztę wyrzucamy oczywiście. Teraz sobie od razu może schowamy to, co mamy. Teraz zajmiemy się drugą częścią czułka. To wchowamy sobie tutaj między gdzieś nasze słupki. Nie musi być daleko, wystarczy kawałek, żeby nam to, że tak powiem, nigdzie nie uciekło. O. Obcinamy oczywiście. To również sobie chowamy, czyli bierzemy sobie teraz dwie od razu włóczki i również chowamy. I spotkamy się za chwilę, ponieważ tutaj mi jeździ śmieciara, że tak powiem, i wszystko normalnie nie da się, muszę zamknąć chyba okno, żeby było dobrze słychać. Spotkamy się zatem za chwilę, będziemy robić drugie czółko, że tak powiem. Ok, ja już tutaj jestem. Teraz sobie tniemy długi taki kawałek naszej czarnej włóczki, żeby nie oszczędzać też na tej włóczce, ponieważ potem będziemy żałować, <laughs> jak będziemy dalej robić. Sami zobaczycie zresztą może, jak będziecie mieć mniej na przykład niż ja. Zatem teraz sobie tutaj robimy na igłę, sobie bierzemy na igłę i robimy tutaj sobie drugie czółko i przeplatamy sobie po prostu Takie coś. Robimy oczywiście pętelkę. Oczywiście to będzie nasze czółko, ale zrobimy sobie jeszcze raz. Resztę nam zaraz zniknie, bo będziemy zaraz sobie dalej robić naszą dalszą część. Tutaj oczywiście robimy sobie pętelkę taką małą i żeby nam wyszło. Właśnie, dobra, może być. I tą resztę obcinamy. A teraz tą resztę, co mamy tutaj jeszcze na naszej igle, to będziemy teraz tu przeciągać i idziemy, przeciągamy sobie ją przez tutaj całość naszej robótki i będziemy robić tułów, czyli będziemy gdzieś na środku tutaj całości, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, tutaj gdzieś przechodzimy po prostu, wbijamy się, tak? Tam to się nam ładnie schowa, a reszta zostanie. I teraz robimy sobie tułów. Musimy troszeczkę bardziej jeszcze na środek przejść, czy gdzieś tutaj jeszcze, żeby to było właśnie na środku. O, teraz jest ok, tak? Widzicie to chyba. Przybliżę, może lepiej będzie. Mamy tutaj na środku i teraz wbijamy się w środek. Ja mam trochę jakąś tą włóczkę cięższą, więc będę robiła dwa razy, zaraz Wam pokażę co. I mamy już kawałek tułowiu. Możemy zrobić oczywiście też łańcuszek sobie zrobić i możemy przyszyć. To każdy zrobi jak chce. Ja trochę idę na łatwiznę, bo chcę zrobić teraz dwa, bo lubię robić po prostu takie rzeczy raz dwa, a nie tam cackać się z takim czymś, że tak powiem. I tutaj wychodzimy na końcu, nie na końcu tutaj za, tylko po prostu gdzie jest oczko. Wychodzimy znowu w środek okręgu. Dlatego widzicie, mówiłam, że potrzebna jest duża po prostu długość naszej włóczki. Wychodzimy teraz znowu tu. Wbijamy się jeszcze raz. Znowu do środka. Oczywiście uważajcie, żeby też nie za mocno zaciągnąć, tak, żeby nasza biedronka miała jakiś kształt. I znowu tutaj. I znowu środek. Teraz będziemy robić, że tak powiem, nasze te kropki. Ja mam zrobione tak, czyli mam zrobione takie jakby ala krzyżyki. Można zrobić sobie dwa razy po prostu, zrobić sobie tak. Ja zrobiłam sobie krzyżyki, mi to tam nie przeszkadza, jak to wygląda, mi się podoba. Zatem jesteśmy tu już na środku i idziemy sobie, to możecie sobie robić ile chcecie tych kropek, które Biedronka oczywiście ma. 8, 10, 20. Ja robię sobie 6, czyli 3 z tej strony, 3 z tej strony. I teraz na przykład gdzieś w tym tutaj miejscu się wbijam. Zależy, żeby to było po prostu tak ala symetrycznie i robię sobie po prostu nasz krzyżyk, czyli robię sobie w tą stronę i teraz robię sobie do góry. Tak jakbyśmy robiły, nie wiem czy znacie haft krzyżykowy, tak właśnie się robi haft krzyżykowy. I teraz wychodzimy gdzieś tutaj na przykład Albo trochę dalej, żeby nie było za blisko, czyli na przykład tutaj. To wszystko zależy tylko po prostu od Was. I robimy sobie takie coś. I znowu krzyżyk. Wbijamy się w kolejne miejsce, gdzieś tutaj na przykład. I znowu tu. Wyciągamy tu. Sięgnęło nam, zobaczcie. Ale to nic, możemy też przez to zrobić sobie takie coś. O. I teraz sobie tutaj zrobić, że będzie też dalej krzyżyk, będzie widoczny po prostu. Tak tylko zrobiliśmy go od spodu. Robimy teraz z drugiej strony. Tu już mam trzy swoje krzyżyki. Też nie za mocno oczywiście ściągajcie, bo Wam wszystko wejdzie po prostu w całą tutaj biedronkę. O, poleciało na przykład za daleko, widzicie, czyli muszę sobie kawałek gdzieś tutaj, o, na przykład zrobić. Gdzieś tutaj sobie zrobię. Zawsze można wycofać, nie ma żadnego problemu, po prostu wycofujecie swoją nitkę. Jeżeli wam takie coś wyszło, to nic się nie dzieje, bo przecież i tak jest krzyżyk, i tak trochę inny. Bo to takie plamki są, nie zawsze muszą być przecież regularne. I teraz znowu tu, ciągam sobie tu, gdzieś tu i ostatnie gdzieś tutaj. O. I patrzcie, mamy gotową naszą biedronkę. Teraz od razu przełożyłam, zaraz Wam pokażę przód, ponieważ chcę od razu tu sobie zrobić taką jakby na pętelkę. Czyli robimy sobie takie coś, żeby było można zrobić pętelkę, czyli przez po prostu tutaj środek. Dwa razy. Ale nie wyciągamy jeszcze naszej igły. Sobie ściągamy teraz i gdzieś tutaj w całe ten ciało biedronki sobie wkładamy. Tak zawsze również kończy się haft krzyżykowy, żeby było po prostu ładniej. Obcinamy. I tak wygląda nasza biedronka. Myślę, że jest bardzo prosta. Mówię, dzisiaj ją skonstruowałam sama i od razu nagrałam filmik, bo chcę po prostu, żebyście mieli ten filmik. Oczywiście bierzemy teraz sobie naszą agrafkę.
Teraz możemy oddalić, bo już mamy zrobione. I robimy tak, ja robię tak, jak najwięcej się da wbić. Tak, żeby oczywiście nie wyjść z tej strony. Jak najwięcej, żeby po prostu ona była jak najbardziej przymocowana do agrafki, a potem do firanki. O, tyle mi wystarczy, zobaczcie, żeby było jak najwięcej na naszej agrafce. Już to już po prostu, bo robiłam już tak z motylkami i widziałam, że jednak trzeba troszeczkę właśnie więcej wziąć na agrafkę. Czyli tak wyglądają moje biedronki. Mam nadzieję, że Wasze też wyglądają również tak samo, albo nawet jeszcze oczywiście lepiej niż moje. Zatem mam nadzieję również też, że Wam podobał się mój tutorial. Jeżeli tak, polubcie, skomentujcie, subskrybujcie. Wtedy zawsze będziecie mieć informacje o nowych filmikach. Nagrywam już teraz ostatnio je dość często. Dzisiaj prawdopodobnie zostanie dodany jeszcze filmik z króliczkiem, który też również obiecałam. A także pamiętajcie o tym, żeby jeżeli macie jakieś pytania, to komentujcie, piszcie lub na mój mail misiowyswiat@wp.pl albo na Facebooka, który mam również tam konto z maskotkami. Wysyłajcie również te zdjęcia, bo chciałabym po prostu zebrać te wszystkie zdjęcia z moich wszystkich filmików, aby kiedyś pokazać Wam, jak to wszystko wyszło, żebyście wiedzieli, że Wasze prace również są dla mnie bardzo, bardzo ważne. Zatem pozdrawiam Was serdecznie. Miłego, miłego dnia w dzień oczywiście kobiet. Bye!